Czy zbycie lub obciążenie majątku przez dłużnika to dobry sposób udaremnienia egzekucji komorniczej? W moim przekonaniu zdecydowanie nie. Po pierwsze, zbycie lub obciążenie majątku przez dłużnika w celu udaremnienia egzekucji komorniczej to przestępstwo z artykułu 300 Kodeksu Karnego. Grozi za nie, i to już w podstawowej postaci, kara pozbawienia wolności do lat 3, a w niektórych kwalifikowanych postaciach tego przestępstwa kara pozbawienia wolności do lat 5, a nawet do lat 8. Po drugie, prawdopodobnie czynność taka zostanie na drodze cywilnej uznana za bezskuteczną w stosunku do wierzycieli. Stanie się tak za sprawą artykułu 59 Kodeksu Cywilnego, to jest przepisu, który mówi o tak zwanej bezskuteczności względnej, albo ewentualnie za sprawą artykułu 527 i następnych Kodeksu Cywilnego, które to przepisy statuują tak zwaną skargę pauliańską. Reasumując, naraża się na ryzyko popełnienia przestępstwa przy jednoczesnej, dość znikomej możliwości skutecznego uniknięcia egzekucji z tego majątku. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.